Akademia Młodego Trenera to jest taki projekt, który powstał kiedyś w głowie naszego obecnego dyrektora sportowego Marka Dragosza i prowadzonej przez niego Keepers Foundation. A projekt ten został przez nas przyjęty, można powiedzieć, z całym dobrodziejstwem inwentarza i wprowadzony do takich naszych projektów, które, które z największą przyjemnością realizujemy. Polega to na stworzeniu szansy, stworzeniu możliwości dla młodych osób, młodych osób, które nie są pełnoletnie, które nie ukończyły jeszcze szkoły średniej, a więc nie mogą uczestniczyć w kursach trenerskich organizowanych przez Związek Piłkarski. Stwarzamy tym osobom możliwość uczestnictwa w takim pierwszym czymś w rodzaju kursu trenerskiego.
Urodziło się to w, w mojej głowie lat temu parę. Pamiętam, że taki jakby przymiarki do tego projektu, który okazał się, w, w, miał fajny efekt. To było trzy lata temu w, w Krakowie we współpracy ze Szkołą Mistrzostwa Sportowego. Robiliśmy to w ten sposób, że jakby bodaj dwudziestu czterech młodych trenerów z Małopolski w każdy poniedziałek spotykał się z, ta grupa spotykała się z różnymi trenerami z różnych klubów, z różnych poziomów rozgrywkowych po to, żeby, taka była moja idea, żeby doświadczyć tego wszystkiego, co może ich przygotować do kolejnych etapów tej trenerskiej edukacji. To była, to były obszary motoryczne, taktyczne, techniczne, organizacji, warsztatu, budowy, mikrocykli, mezocykli. Wszystko to, co, co trenerom w tej dalszej przygodzie jest potrzebne. Natomiast bardzo zależało mi na tym, żeby to nie była taka wiedza czysto teoretyczna, tylko żeby właśnie praktycy pokazali, jak to wygląda od kuchni, żeby można było tych młodych ludzi rzeczywiście przygotować do, do tego zawodu. I tak samo jest, jakby kontynuujemy ten projekt tutaj w K S P N-ie, bo, bo wiem, że jest spore grono młodych ludzi, którzy oprócz tego, że jakby grają w piłkę, to jednak wiążą te swoje plany również z, z byciem w, w futbolu, w różnych, w różnych rolach, w tym właśnie w roli trenerów.
Jest on skierowany do, do wszystkich zainteresowanych piłką nożną, zarówno do tych, którzy są aktywnymi piłkarzami, czyli do grających w piłkę chłopaków, jak również i dziewczyn, jak również do osób, które w piłkę nożną aktywnie nie grają, ale chcą iść w kierunku Nauki zawodu czy, czy szkolenia właśnie pod kątem bycia kiedyś w przyszłości trenerem piłki nożnej.
Troszkę przemodelowali, przemodelowaliśmy sobie to. To spotkania odbywają się raz w miesiącu, o ile oczywiście <laughs> obostrzenia na to pozwalają. I nakreśliliśmy sobie taki plan, w którym co miesiąc będziemy dotykać różnych obszarów związanych z trenerskim warsztatem. Chłopcy oprócz tego dostają <clears throat> wsparcie w postaci literatury, w postaci materiałów filmowych, w postaci newslettera, który każdego czwartku zarówno do trenerów pracujących w Akademii, jak i do właśnie tych naszych młodych trenerów ten, ten newsletter dociera właśnie po to, żeby móc um, otrzymywać również i czerpać z wiedzy nie tylko tej, którą my tutaj przekazujemy w, w ramach spotkań, czy w ramach wizytacji i wsparcia na treningach, bo i tak to wygląda, że w ciągu tego miesiąca młodzi trenerzy pojawiają się na zajęciach grup tych naszych głównie certyfikowanych, po to, żeby pełnić rolę takiego, nazwijmy, asystenta. No wierzę w to, że, że to no, wydatnie przygotuje tych młodych ludzi do tego, żeby potem mogli już wystartować do tych, jak to się pięknie nazywa, do ścieżki edukacji wytyczonej przez Polski Związek Piłki Nożnej, czyli wystartują do kursów UEFA, C, B, A i tak dalej, i tak dalej.
W pierwszej edycji Akademii Młodego Trenera organizowanej przez nasz klub uczestniczy trzynaście osób. No w tej chwili są to zawodnicy naszej grupy juniorskiej. Mieliśmy tak dużą grupę chętnych już na starcie, że, że właściwie ta lista wypełniła się od samego początku naszymi zawodnikami. To taka ciekawostka. Natomiast no, pozostały nam dwa miejsca i po pierwszym spotkaniu Akademii Młodego Trenera, które się odbyło trzynastego, trzynastego lutego, odezwały się do nas jeszcze, jeszcze dwie osoby i, no i dołączyliśmy je, zamykając tą listę, aktualną listę uczestników. Akademia Młodego Trenera to, jak już powiedziałem, kurs trenerski, który składa się z takich dwóch głównych działań. Pierwszym są spotkania o charakterze teoretycznym. Można, można to nazwać wykładami, warsztatami. Generalnie spotykamy się, rozmawiamy o teorii piłki nożnej. Każde takie, takie spotkanie trwa około dwóch, dwóch do trzech godzin.
Pierwsze nasze, nasze spotkanie, tutaj powiem przykładowo, miało, miało tematykę, taką tematykę podstawową, od tego, od czego chcemy zacząć, ucząc naszych młodych, przyszłych trenerów, dlatego że rozmawialiśmy o roli, zadaniach trenera, o konwencji trenerskiej UEFA i o systemie kształcenia i licencjonowania trenerów w ogóle w Polsce, czyli mówiliśmy o podstawach, mówiliśmy o tym, jak zostać trenerem, jakie też cechy musi, musi mieć dobry przyszły trener. To jest pierwsza edycja, którą organizujemy w K S P N Pogoń Kraków, ale co ciekawe, no ta edycja opóźniła nam się o, o rok. Wszystko oczywiście przez, przez pandemię koronawirusa. Rok temu byliśmy już gotowi do rozpoczęcia, ale niestety, niestety nie mogliśmy, nie mogliśmy wystartować. I w końcu ten rok później przygotowań dał nam taką możliwość i, i, i od lutego rozpoczęliśmy, rozpoczęliśmy, Akademia Młodego Trenera wystartowała.
Generalnie w tej chwili kimś, kto trzyma pieczę nad funkcjonowaniem Akademii Młodego Trenera, jest, jest trener Przemysław Dobroch. Myślę, że to jest dobry ruch z racji tego, że większość tych chłopców to są jego byli bądź obecni podopieczni, w związku z czym zna ich doskonale i czują się wzajemnie, więc myślę, że ten przekaz będzie, będzie super. W obszarze motorycznym wspiera ten projekt Piotrek Doncer. Przypuszczam, że może i moja, że może i moja osoba tam się będzie pojawiała od czasu do czasu. Będziemy chcieli też zaprosić ludzi z zewnątrz tutaj, natomiast no dzisiaj w związku z sytuacją, jaka nas otacza, no to jest melodia pewnie przyszłości takiej, którą, na którą nie mamy wpływu. Jeśli się okaże, że będzie taka możliwość, na pewno chciałbym, żeby, żeby na takich spotkaniach pojawili się również goście, którzy mogliby dać taką dodatkową iskierkę dla młodych ludzi.
Druga odnoga, druga część działań w Akademii Młodego Trenera, każdego uczestnika, to jest, to jest praktyka, to jest uczestnictwo w treningach. Uczestnicy, młodzi trenerzy są przypisani do, do poszczególnych grup treningowych w naszej akademii i tam raz w tygodniu pojawiają się na, na zajęciach, uczą się, podglądają trenerów, sztaby trenerskie, jak, jak ze sobą współpracują, jak prowadzą treningi, jak wyglądają treningi, aż w końcu w, w zamyśle w przyszłości będą mogli być już realną pomocą, być, być asystą, wsparciem, być może prowadzić jakieś, jakieś części treningów, no po to, żeby, żeby się wdrażać, żeby, żeby się rozwijać w tym kierunku.
Akademia Młodego Trenera w, w tej pierwszej naszej klubowej edycji będzie trwała dwanaście miesięcy. Wystartowaliśmy w lutym tego roku. Na razie nie mamy planów na mówiących, czy takich planów, które, które będą zakładały wydłużenie czasu trwania naszych zajęć, więc, więc za dwanaście miesięcy w okolicach lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku zakończymy ten, ten pierwszy kurs. On będzie obejmował około trzydziestu godzin teorii. Tematyka tych spotkań teoretycznych w ramach Akademii Młodego Trenera obejmuje takie rzeczy, które są bezpośrednim przygotowaniem, wprowadzeniem właśnie trenerów w cały proces szkolenia, cały, tak naprawdę możemy powiedzieć, można powiedzieć, że w, w ten zawód, zawód trenera piłki nożnej, dlatego że jak już wspomniałem, zaczęliśmy od, w ogóle od roli, od zadań trenera, czyli od tego, czy ktoś tak naprawdę czuje się w tym kierunku, czy zna, znając siebie, zna swoje cechy i, i, i uważa, że one są właściwe do tego, żeby później w przyszłości zostać trenerem. No i dalej będziemy przechodzić do, do rzeczy, które, które, czy do tematów takich, które są już bezpośrednim zainteresowaniem trenera, ale w tej takiej przygotowawczej, tej początkowej formie. Kolejne spotkanie nasze to jest temat obejmujący, szeroki temat obejmujący metodykę treningu, czyli tak naprawdę jak wygląda trening piłkarski, jak on powinien wyglądać. Później będziemy skupiać się nad tym, jak funkcjonuje trener w ramach danego klubu, danej akademii.
Partnerem tego projektu, takim mecenasem, i tu wielkie ukłony, bo o ile ten projekt jest, nie generuje za sobą jakichś wielkich, nazwijmy, wydatków, to jednak mimo wszystko myślę sobie, że to jakby zabezpieczenie, wsparcie, które pozwala nam na komfortowe prowadzenie, komfortową realizację tych, tych projektów, o których mówiłem, no to wielkie ukłony dla partnera, dla mecenasa firmy J-Labs, która wspiera ten, te, to, o czym mówiłem, właśnie w taki, w taki partnerski sposób. No, dzięki nim możemy to, możemy to realizować tak, jakbyśmy, tak jakbyśmy chcieli, a może nawet troszkę lepiej, niż byśmy chcieli.
Bardzo ważną tutaj kwestią, istotą tego projektu jest to, że jest to projekt wolontaryjny, więc wszyscy uczestnicy, żaden z uczestników nie ponosi żadnych kosztów związanych z uczestnictwem w Akademii Młodego Trenera.
Natomiast powiązane z, z tym uczestnictwem jest ich, są ich działania wolontaryjne, które również wprowadziliśmy, jakby włączyliśmy w Akademię Młodego Trenera. Są to praktyki podczas treningów, pomoc treningowa, czy też forma asysty treningowej podczas właśnie zajęć prowadzonych przez, przez trenerów w naszej akademii.
Akademia Młodego Trenera jest, dlaczego ona się urodziła? No, między innymi właśnie dlatego, że chciałbym, chciałem wtedy, myśląc o tym, dać młodym ludziom pewnego rodzaju alternatywę, czy też uzupełnienie tego, co, co wiąże się z piłkarską karierą. Życzę każdemu młodemu człowiekowi, żeby on ją kontynuował najdłużej, najwyżej, jak to możliwe. Natomiast obserwuję taki trend, że nie zawsze i nie wszędzie przygotowujemy młodego człowieka do tego, co się wydarzy, jeśli kariera zostanie przerwana. Albo po prostu się nie uda, bo, bo, bo takie okoliczności też niestety są. Mało tego, jeśli ta kariera wyjdzie, jeśli ona będzie kontynuowana na profesjonalnym poziomie, to mało jest też takich miejsc, które przygotowują młodego piłkarza do tego, co on ma zrobić ze swoim życiem, kiedy ta kariera no, w którymś momencie się zakończy. I, i Akademia Młodego Trenera jest jakby jednym z elementów. Natomiast yy, myślę też o jakby drugiej takiej mocno szerokiej palecie, którą nazwaliśmy sobie tutaj planem B, czy też taką ścieżką dwutorowości kariery, żeby również w tych obszarach wesprzeć, wesprzeć, przygotować młodych ludzi do, do przyszłości. Do przyszłości związanej z piłką, niezależnie od tego, w, jakich, w jakim układzie oni będą funkcjonować, czy jako zawodowi piłkarze, czy piłkarze, którzy będą tą, ten sport uprawiać tylko i wyłącznie dla przyjemności, czy na jakimś takim półprofesjonalnym poziomie, czy też po prostu nie będą jej kontynuować. W każdym z tych wypadków przygotowanie do, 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 do przyszłości, która będzie blisko piłki, w takich obszarach na przykład. Ktoś może zostać kiedyś prezesem, może być kierownikiem drużyny, fizjoterapeutą, lekarzem, trenerem właśnie. Takich pokrewnych zawodów, które funkcjonują wokół piłki, wokół sportu w ogóle jest cała masa. Z tym wiąże się też kwestia no choćby zabezpieczenia związanego z umiejętnościami językowymi, z oszczędzaniem, inwestowaniem, z takim planem na siebie, ze wsparciem mentalnym. I myślę właśnie, że to jest taki, to jest taki projekt tej dwutorowości kariery, na której mnie osobiście i wszystkim nam tutaj bardzo mocno zależy, żebyśmy wykształcili tutaj nie tylko piłkarza, ale też takiego świadomego człowieka, który startuje w przyszłość z takim mocnym kręgosłupem.